Słowa Kocheleta, syna Dawida, króla w Jerozolimie. Marność nad marnościami, mówi Kochelet, marność nad marnościami, wszystko marność. Jaki pożytek odniesie człowiek z całego swego trudu, który znosi pod słońcem? Pokolenie odchodzi i pokolenie przychodzi. A Ziemia trwa nieporuszenie na wieki. Słońce wschodzi i słońce zachodzi, spiesząc do miejsca, z którego znów świta. Wiatr wieje na południe, to znów zawraca ku północy, powracając zawsze do swego krążenia. Wszystkie rzeki wpływają do morza, ale morze nigdy się nie przepełnia. Bez przerwy rzeki płyną do tego miejsca, gdzie znajdują swoje ujście. Mówienie zawsze jest wysiłkiem i niczego człowiek nie zdoła powiedzieć do końca. Nie nasyci się patrzeniem, ani ucho nie napełni się słuchaniem. To, co było, będzie znowu. Czyn już dokonany znowu trzeba będzie podjąć. Nic więc nowego nie ma pod słońcem. Zdarzy się, że ktoś o czymś powie: Patrz, to jest rzecz nowa, ale i to już się wydarzyło w dawnych czasach, które były przed nami. Jak my nie pamiętamy o naszych przodkach, tak i o tych, którzy przyjdą po nas, nie będą pamiętać ci, którzy nastąpią po nich. Ja, kochelet, byłem królem Izraela w Jerozolimie i postanowiłem sobie w duchu rozważać i zgłębiać z pomocą mądrości to wszystko, co się dokonuje pod słońcem. Jest to uciążliwe zajęcie, które Bóg dał ludziom, by się nim trudzili. Rozważałem wszelkie dzieła, jakich się dokonuje pod słońcem. I oto wszystko okazuje się marnością i pogonią za wiatrem. To, co zostało skrzywione, nie da się wyprostować, a to, czego nie ma, nie da się policzyć. Powiedziałem sobie w sercu: Oto nazbierałem i nagromadziłem mądrości, więcej niż wszyscy, którzy panowali przede mną w Jerozolimie. Tak osiągnąłem wielką mądrość i wiedzę, i włożyłem dużo serca w poznanie mądrości i wiedzy, a także szaleństwa i głupoty, ale przekonałem się, że również to wszystko jest pogonią za wiatrem, bo gdzie wiele mądrości, tam wiele smutku, a gdzie więcej wiedzy, tam więcej cierpienia.